Jestem z wykształcenia psychologiem. Skończyłam magistra na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie. Ale psychologia nie jest moim zawodem, jest moją pasją. To znaczy, że od najmłodszych lat interesuję się psychologią, edukacją dotyczącą umysłu, ale nie tylko umysłu, ciała i duszy też. Dlatego mogę powiedzieć, że bardziej zajmuję się człowiekiem kompleksowo, zrozumieniem, samopoznaniem siebie i ludzi kompleksowo. Patrzę na wszystkie wymiary, na wszystkie aspekty. I tak od lat, oprócz tego, że interesowałam się różnymi badaniami naukowymi, psychologicznymi i filozofią, zgłębiałam też różne nauki z różnych kultur. Moją pasją jest też psychologia kulturowa, psychologia religii i psychologia duchowości. Więc wiedza, z którą się, którą się dzisiaj z Wami podzielę, będzie to wiedza oparta na tych wszystkich moich badaniach, na tych wszystkich moich doświadczeniach, na tych poszukiwaniach. Więc tak jak mówiłam, dzisiaj zajmiemy się tematem świadomego śnienia. I tematem świadomego śnienia zajmuję się z perspektywy tybetańskiego buddyzmu, ale też fascynuję się podejściem Tolteku i nauki po prostu naszej zachodniej medycyny. Dzisiaj przeprowadzę Was przez piękny proces, można powiedzieć, wejdziemy w taką zabawę, jakby to było, gdyby to był sen. Zaczniemy poruszać się w przestrzeni tak, jakbyśmy się poruszali w swoim własnym śnie. Ale zanim do tego dojdziemy, to powiem Wam kilka słów o tym, jak to się zaczęło u mnie. Bo ja byłam dość małą dziewczynką, miałam cztery, może pięć lat, kiedy zaczęłam świadomie śnić. Te osoby, które były tutaj rok temu albo były na moich stacjonarnych warsztatach dwudniowych, już znają tą historię o galaretkach. Kto zna moją historię o galaretkach? No, kilka osób, no to słuchajcie, kochani, to dużo osób nie wie, no to Wam opowiem. Kto pamięta galaretki w cukrze? Jak byliśmy mali, to były takie galaretki, wiecie, się tak kroiło i one były takie kwadraty, takie prostokątne i można było je kupić w sklepie albo babcia przywoziła. U mnie to, ja nie wiem skąd ona je brała, ale chyba w takim klubie kupowała na wsi. Na wsi nie było sklepów, tylko były kluby. Ale jestem rocznik osiem trzy, więc to było bardzo, bardzo dawno temu. I w tym czasie nie było za wiele słodkiego, słodyczy w sklepach. Nie wiem, czy pamiętacie. Więc jak ktoś przywiózł do naszego domu czekoladę, czy właśnie jakieś galaretki, landrynki, to był taki rarytas, wiecie, to było po prostu raj, to było święto, jak babcia przyjeżdżała i przywoziła, nie? To sobie wyobraźcie, jak małe dziecko lubi słodycze, a dostaje tak rzadko, raz na jakiś czas, no to potem jej się mogą takie rzeczy przyśnić, nie?
Mi się przyśniły czerwone galaretki w sklepie. Weszłam do tego sklepu. Taki mały sklepik drewniany, taka chatka na osiedlu, tam gdzie mieszkałam, w moim mieście. I zobaczyłam, że po całej lewej stronie wszystkie gablotki to są tylko i wyłącznie czerwone galaretki w cukrze. I wiecie, co się stało? Zachciało mi się. Tak mi się zachciało, że znalazłam sobie moc, jakąś magiczną moc i zamroziłam ekspedientki w sklepie, zamroziłam klientów. W jakimś sensie zyskałam świadomość we śnie, że mogę to zrobić i nic mi się nie stanie, bo to tylko sen. I zwędziłam te galaretki. I jak wychodziłam po schodach potem, wyszłam z tego sklepu i wychodziłam po schodach, to im wyżej szłam po tych schodach, tym bardziej traciłam świadomość. Czyli zaczęłam wierzyć, że to jest sen, że to nie jest sen, tylko że to jest rzeczywistość. I wiecie, co czułam? Kurczę, ukradłam galaretki, czekają mnie konsekwencje, popełniłam grzech, zbrodnię. Zaczęłam czuć się winna. Więc co zrobiłam? Zaczęłam wracać do tego sklepu, żeby oddać te galaretki. No i w tym momencie się obudziłam z ogromnym poczuciem winy, że zrobiłam coś złego. Ale potem to przeszło, bo zrozumiałam, że przecież to był sen. Więc nic mi tak nie groziło. Więc jak to mała dziewczynka kreatywna zaczęłam kontemplować, patrząc na księżyc, nad moim życiem i nad tym, jak przynieść galaretki ze snu tutaj. Zaczęłam się zastanawiać, że może jest jakiś sposób, że to było tak realistyczne, że zaczęłam wierzyć w to, że ja jestem w stanie przynieść coś ze snu tutaj.